Pułtuska kolegiata pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny jest pomnikiem historii. Jest to zabytek o szczególnej wartości dla kultury. Należy do świątyń mazowieckich tak zwanej grupy pułtuskiej, prezentujących specyficzną odmianę budownictwa renesansowego i jest jednocześnie jej najlepiej zachowanym i najdoskonalszym przykładem. Najciekawszym zabytkiem Pułtuska jest kolegiata, którą do godności bazyliki mniejszej wyniósł Ojciec Święty Paweł szósty. Pochodzi ona z tysiąc czterysta czterdziestego dziewiątego roku i jest drugą w hierarchii po katedrze płockiej świątynią tej diecezji. Fundatorem kościoła był biskup Paweł Giżycki. W drugiej połowie piętnastego wieku nastąpiła rozbudowa świątyni, dobudowano prawdopodobnie gwieździście sklepione kaplice. Renesansowa przebudowa kościoła nastąpiła w szesnastym wieku z fundacji biskupa Noskowskiego. Wielki wkład w przebudowę kolegiaty wniósł Jan Baptysta z Wenecji. W bazylice znajduje się piętnaście barokowych ołtarzy bocznych. Godnym podziwu jest także ołtarz główny pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie.
W nawie głównej i prezbiterium znajdują się epitafia sławnych przedstawicieli rodu Załuskich, ufundowane przez biskupa Ludwika Załuskiego. Oryginalną cechą tych epitafiów są płaskorzeźbione wizerunki zmarłych. Ciekawym elementem wystroju bazyliki jest ambona z około tysiąc siedemset dwudziestego roku w kształcie łodzi. Obecne wyposażenie kolegiaty pochodzi z fundacji biskupa Ludwika Bartłomieja Załuskiego z lat dwudziestych osiemnastego wieku. Rangę kolegiaty podnoszą renesansowe polichromie na jej sklepieniu. Hasło sklepienie pułtuskie znalazło się w encyklopediach i podręcznikach historii sztuki.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.